Skończyłam czytać Priesta i teraz najchętniej poszłabym się wyspowiadać, ale jeśli istnieje jakakolwiek szansa, że moja spowiedź skończyłaby się tak jak bohaterki tej książki, to jednak sobie odpuszczę. Ten film powstał dlatego, że widzowie mi kazali, dlatego, że ja ogólnie nie czytam takich książek, jestem wielką antyfanką erotyków i po prostu moi tacy najbardziej stali widzowie uznali, że śmiesznie byłoby widzieć reakcję na różne rzeczy, które się dzieją w tej książce, kogoś, kto po prostu nie czyta takich rzeczy. Z tego względu myślę, że ten film może kogoś urazić, szczególnie fanów tej książki, bo podchodząc do niej wiedziałam, że jest szansa, że mi się nie spodoba. No, ciężko jest recenzować książkę, jeśli z góry wiecie, że ten gatunek nie jest dla was. To nie będzie taka typowa recenzja, będę chciała po prostu przyjrzeć się tym fragmentom, które mnie jakoś tam zdziwiły albo mam na ich temat jakieś przemyślenia. W ogóle w pierwszej wersji to miał być reading vlog, ale czytałam ją tak bardzo na raty, bo nie mogłam się kompletnie wciągnąć w tą historię, że mówię, będzie milion różnych ujęć z różnych miejsc, to bez sensu, wolę siąść raz i nagrać to raz. Zanim zaczniemy, to jeszcze jedna sprawa. Jak ta książka wychodziła i ona tak strasznie oburzała wszystkich, to ja wręcz przeciwnie, jej kibicowałam. I to nie dlatego, że jestem fanką, bo jak już ustaliliśmy, nie jestem fanką erotyków, ale dlatego, że nie podoba mi się strasznie to w świecie bookmediów, że ludzie z taką ogromną pasją hejtują coś. Musimy pamiętać, że to, jak wiele innych książek, to są słowa na papierze. My w tej społeczności dosłownie dyskutujemy o słowach wydrukowanych na kartkach. It's not that deep. Naprawdę nie trzeba aż tak agresywnie reagować na treści, które was oburzają. Nie trzeba być dla innych osób nieprzyjemnym, wyrażając swoją własną opinię. Jeśli ci się nie podoba, it's okay. Jeśli komuś się podoba, it's also okay. Nie trzeba się nawzajem kłócić, nie trzeba się jakoś głupio przegadywać i przede wszystkim nie trzeba się hejtować za to, że ktoś ma inne zdanie do kogoś innego. Od kogoś innego. Ten film, który teraz oglądacie, on w zamyśle ma być rozrywką. Ja będę wypowiadać się na ten temat negatywnie, ale nie chcę urazić też osób, którym się podobała ta książka. To będzie moje zdanie, ale tak ogólnie bądźmy po prostu dla siebie nawzajem mili. Sam fakt, że ta książka opowiada o księdzu i stripteaserce, mnie nie oburza. Jestem wielką przeciwniczką cenzury. Nienawidzę tego sformułowania, że coś tam, coś tam, romantyzowanie czegoś tam. Uważam, że pisać można o wszystkim, tylko bardziej kwestia jest tego, żeby odpowiednia grupa wiekowa odbierała tą książkę. Oprócz tego niech każdy sobie czyta, co chce, wszyscy jesteśmy ludźmi, to jest wszystko dla rozrywki, it's okay. Chciałabym zwrócić uwagę tutaj na jeden szczegół na samiusieńkim początku. Autorka pisze tak. Przez większość życia byłam katoliczką i chociaż już nią nie jestem, nadal darzę Kościół katolicki największą sympatią i szacunkiem.
Polemizowałabym, bo rzeczy, jakie w tej książce są opisane, nie wydaje mi się, żeby miały coś wspólnego z szacunkiem. To już są takie słynne sceny, więc na pewno o nich słyszeliście. Spoiler, jak coś. Uprawianie seksu na ołtarzu, że ona, ta dziewczyna dosłownie leży na ołtarzu i jeszcze to jest opisane w taki sposób, jakby o, złożyliśmy Bogu ofiarę w ten sposób, że się na ołtarzu. To nazywasz okazywaniem szacunku? Albo używanie olejów, których się używa do ostatniego namaszczenia, między innymi ogólnie do sakramentów, jako lubrykantu. Myślę, nie szłabym tak daleko tutaj z tym stwierdzeniem, że ona szanuje Kościół katolicki, no. <laughs> To jest fikcja, okej, to jest fikcja, ale można się kłócić. Kolejna rzecz, która jest od razu w tych uwagach od autorki, z którą też mam problem, znaczy problem, no nie problem, wiecie, o co chodzi, że kłóciłabym się, to jest, że autorka nazywa tą książkę powieścią opowiadającą o katolickim księdzu, który się zakochuje. Bitch, on się nie zakochuje, on ma jakieś popędy seksualne nieujarzmione, które wychodzą przy każdej stronie. Bo posłuchajcie, jak wygląda pierwsza interakcja naszego księdza, który jest super hot, z tą główną bohaterką. Jak ona tam miała na imię? Poppy. Ich pierwsza interakcja jest taka. On siedzi sobie w konfesjonale i ona przychodzi do spowiedzi. Przeczytam wam fragment. Ktoś odchrząknął. Kobieta. Ja nigdy wcześniej tego nie robiłam. Jej głos był niski i uwodzicielski. Pierwsze, co on myśli na temat osoby, która do niego przyszła jako wierna do kościoła, to jest, że ma uwodzicielski głos. Co to w ogóle znaczy? Ona tylko powiedziała, że jeszcze nigdy się nie spowiadała. Co jest w tym uwodzicielskiego? Jak w ogóle to powiedzieć uwodzicielsko? Spróbuję. Ja nigdy wcześniej tego nie robiłam. <laughs> Czasem sobie też zaznaczałam, jak coś mi nie pasowało w składzie po prostu zdań. Tu jest takie zdanie, może wy mi powiecie, czy ja czegoś tu nie rozumiem. On mówi tak. Poczekaj, powiedziałem i zaskoczyłem tym sam siebie. Nigdy nie wydawałem takich poleceń. Cóż, już nie. Już nie? W sensie, że nigdy nie wydawałem takich poleceń. Do tej pory. Przynajmniej aż do teraz. Cóż, już nie. Nie wiem, o co chodzi z tym zdaniem. Tak tylko postanowiłam, że wtrącę. Wiem, że Prostracja w swoim filmie mówiła, że tutaj są jakieś różne takie błędy tłumaczeniowe, czy tam po korekcie, już nie pamiętam. Ja się za dużo tego nie doszukałam, ale to właśnie sobie zaznaczyłam, bo nie rozumiem tego w tym kontekście. Ale wracając do fabuły, ona tam do niego chodzi na te spowiedzi, ona mu opowiada o swoim życiu, takim o różnych decyzjach życiowych, a on cały czas ma przemyślenia związane z jej seksualnością. To nie jest normalne. Ona opowiada mu o jakichś szczegółach swojego życia, a on mówi tak. Znaczy nie mówi, tylko myśli.
Jej głos był seksowny, jej śmiech był jeszcze seksowniejszy, ale nic nie mogło się równać z jej wyglądem. On patrzy na nią tak typowo jako na obiekt seksualny, od pierwszych stron. I to jest powtarzający się motyw w tej książce. Nie nazwałabym tego, że ksiądz się zakochuje. Tam potem jest ten element romantyczny, tylko że on jest taki trochę z dupy i w ogóle nie wygląda, jakby naturalnie mi się ta relacja rozwinęła, ale to zobaczycie potem. W każdym razie mi to bardzo przeszkadzało od pierwszych stron, że ja mam uwierzyć w historię tej dwójki bohaterów, w ich love story, w sensie, a tu w ogóle nie ma między nimi jakiegoś takiego emocjonalnego związania, tylko właśnie takie czysto fizyczne. Uważam, że w ogóle ta historia ma bardzo duży potencjał, w sensie pokazać, jak ksiądz się zakochuje, ale tak serio zakochuje, że ma taki dylemat wewnętrzny. Co teraz? Oddałem całe moje życie kościołowi, teraz mam zawieść wiernych, ten, tu ta kobieta, nie mogę o niej zapomnieć. To by mogło być naprawdę ciekawe, ale gdyby się skupić na tych emocjonalnych elementach, a nie tylko ciągle na ruchu. Ale wiem, to nie jest książka od tego, co tu się będę produkować. Chcę powiedzieć, że dalej na 28 stronie znowu sobie zaznaczyłam fragment, jak oni się spotykają podczas biegania, bo oboje są super hot i oboje biegają, ale to nawet już wam nie będę czytać, albo wam nie będę wam już tego czytać, po prostu zwracam uwagę na jej biodra, na jej piersi, tak mech. Na stronie 74 jest ich pierwsze zbliżenie i to, co zauważyłam, jest takim motywem powtarzającym się w tej książce, to jest, że on jako ksiądz często wzywa Boga podczas ich takich scen właśnie smutnych. Nie, to było bardziej tak, jakbym dawał jej ostatnią szansę na ucieczkę, a jeśli tego nie zrobi, to Jezu, pomóż jej, bo musiałem jej dotknąć. Albo tutaj. Choć Bóg mi świadkiem, że miałem na to ochotę. No Bóg jest świadkiem, bo się rucha na pianinie w kościele. Muszę wspomnieć o tym, co tu się pojawia w tej książce, a ja tego tak strasznie nienawidzę. To jest taki mój ick. Jeśli mnie oglądacie dłużej, to wiecie, że mam coś takiego, jak nie, to zaraz wam powiem. Nie znoszę, kiedy w książkach romantycznych mężczyzna dla swojej tej kobiety, tej głównej bohaterki ma jakieś takie cutesy przezwisko. Przerobiłam księżniczkę For Sure Not You. Malutko. A nie, to nie było romantyczne. Jakieś ta Śnieżynko w The Science of Temptations. Z wielkim szacunkiem dla autorek, ale Jesus fucking Christ, nienawidzę tego. Co jest swoją drogą ogromną hipokryzją z mojej strony, bo hashtag autopromocja właśnie trwa przedsprzedaż, link w bio. To też się znajduje przezwisko, którym, to znaczy takie konkretny nickname, którym Miles nazywa Sky. Chciałam, żeby było coś takiego tylko dla nich i to ma sens taki metaforyczny, ale ja przynajmniej uważam, że ono nie jest jakieś takie cutesy, bo nie jest takie bardzo spotykane, moim zdaniem. Ale to, czy nie jest żenujące, to już w sumie wy ustalicie, a nie ja. Ale mówię, no czuję się w obowiązku powiedzieć, że to jest taka hipokryzja z mojej strony, bo nienawidzę tego w innych książkach, sama to zrobiłam. Ale wracając do tematu, ojciec Belle ma najgorsze możliwe przezwisko dla niej, bo mówi do niej Owieczko.
Brother,
Paskudne to jest. On ją tutaj robi na pianinie i mówi do niej: moja mała owieczko. Ale to nie jest nawet najgorsze. Jeszcze gorsze jest to, że ona do niego mówi cały czas ojcze. Ja wiem, że ona ma może trochę daddy issues, bo ona nie żyje zbyt dobrze ze swoimi rodzicami, ale damn girl, what the fuck. Jak ona mówi do niego ojcze, to ja jedynie tak sobie w głowie sama czytam tatusiu. Tatusiu Bell. Zdecydowanie najzabawniejsza rzecz, jaka stała się w całej tej książce, dzieje się na stronie 99. To jest erotyk, prawda? To jest erotyk, no tam powiedzmy, że z wątkiem romantycznym, bo romansem trudno to nazwać, ten czysty seks na większości stron. Ale autorka wprowadziła element fantastyki. To jest taki absurd moim zdaniem. Na stronie 99, kiedy Tyler ma już takie rozterki, że no tu się spotyka z tą dziewczyną, tu nie powinien tego robić, no i on się tak tym stresuje. Nagle ma objawienie boskie. Mimo to wciąż czułem czyjąś obecność, jak ciężar, jak ładunek elektrostatyczny na skórze. Zaglądałem w każdy ciemny kąt, pewny, że kogoś tam zobaczę. Klimatyzacja włączyła się z hukiem i szumem, a zmiana ciśnienia powietrza zatrzasnęła drzwi do świątyni. Podskoczyłem. Paranormal Activity. Dlaczego to tutaj jest? Dlaczego? To równie dobrze mógłby być na końcu taki plot twist, że on będzie się modlił, Boże, daj mi jakąś, pokaż mi drogę i Bóg serio do niego przyjdzie i pokaże mu drogę. Nie wiem, no dziwne to jest dla mnie. Nie chcę nazywać wiary fantastyką, ale wiecie, o co chodzi. No, nie można się już było jakoś zdecydować, czy robimy erotyk, czy robimy boskie objawienie. Okej, dalej zaznaczyłam sobie 50 stron później zdanie, którego też nie rozumiem. Nie rozumiem, o co w tym chodzi, ale być może wy zrozumiecie. Oni sobie rozmawiają przez telefon. On mówi jej tak: jestem w swoim pokoju, mam ściągnięte dżinsy. I ona odpowiada tak: czy masz rozsunięte nogi? Odchylasz się, czy siedzisz? I ja mówię, a co to znaczy? Odchylasz się, czy siedzisz? Jak ma się odchylać? W jakiej pozycji? Bo pomyślałam sobie, że w pozycji siedzącej. W sensie tak, no nie? Ale to też jest pozycja siedząca, więc o co chodzi z pytaniem, czy się odchylasz, czy siedzisz? Jak ma się odchylać leżąc, to równie dobrze mogłaby powiedzieć, leżysz czy siedzisz? Ale to jeszcze nie jest najgorsze, bo on jej odpowiada, odchylam się do tyłu. O co chodzi? O, i zbliżamy się do sceny, o której wam powiedziałam na początku tego filmu. Jak oni zrobili to na ołtarzu. Warty wspomnienia element to jest bardzo dużą wagę autorka przywiązuje do mówienia o tym, że po każdym zbliżeniu on ją myje albo wyciera. Dlaczego to jest takie ważne? Bo to jest dosłownie po każdym zbliżeniu. Bo te sceny erotyczne są po to, żeby wzbudzić jakieś takie silne emocje w czytelnikach, prawda?
Ale czy wycieranie kogoś po seksie wzbudza tyle emocji? No nie wiem. No ale dobra, powycierał ją na tym ołtarzu i słuchajcie, jakie ma przemyślenie potem. Mogłoby się wydawać, że uprawianie seksu na ołtarzu, używanie świętych rzeczy przeznaczonych zwykle do rytuałów najwyższej rangi oznacza, że nie traktuję swojej wiary poważnie, że przeszedłem od grzechu do świętokradztwa. Ale to nie była prawda. Przynajmniej nie cała prawda. Nie potrafiłem tego wyjaśnić, ale w jakiś sposób wszystko było święte. Ołtarz i relikwia i my pośród tego. Niezły sposób na wytłumaczenie sobie własnego poczucia winy. Powiedzieć, nie no, git, no może i zrobiliśmy to na ołtarzu, który jest bardzo ważny dla wielu katolików, ale w sumie to tak się wydawało, jakby było święte, więc git. I na stronie 176 mamy w końcu w ogóle znikąd pojawiające się nagle przemyślenie o tym, że on jest w niej zakochany. I on dochodzi do takiego przemyślenia właśnie podczas jeszcze zbliżenia. Jest taka super piosenka Papa Roach, I Almost Told You That I Loved You. I uważam, że ona świetnie opisuje ten moment. I say the dumbest things when you're on top of me. To jest to. W chwili uniesienia on sobie nagle myśli, o, chyba jestem w niej zakochany. To tak wygląda, bo tutaj nie ma żadnego build-upu do tego momentu. Ta historia w ogóle dzieje się bardzo szybko i to na plus moim zdaniem. Ja nie lubię slow burnu. Lubię, jak się dzieje akcja bardzo szybko, ale totalnie nie da się jako czytelnik wkręcić w ich relacje, przez to, że oni się tylko cały czas. I tu on nagle podczas jednego ze zbliżeń sobie myśli, czuję, że... Ale nie mogłem tego powiedzieć. Nawet teraz, gdy całkowicie byłem zdany na jej łaskę. Jeszcze za wcześnie. Nie wspominając o tym, że to niedorzeczne. Księża nie mogą się zakochiwać. Ja nie mogłem się zakochać. No ale się zakochał. Podobno, bo to nie wychodzi z tej historii. Po kolejnym zbliżeniu, 30 stron dalej, znowu jest, że ją myje. Tym razem mokrym ręcznikiem, a nie jakąś tam ważną ściereczką kościelną. Nie pamiętam, o co w tym chodziło, sorry jak coś. No i jak już ją umył, to siedzą i mruczał najsłodsze rzeczy, jakie przyszły mu do głowy po łacinie i po grecku i cytował pieśń nad pieśniami. Bo przecież nie ma nic bardziej romantycznego niż cytowanie pieśni kościelnych podczas, zaraz po tym, jak zrobiliście to. Nie wiem, czy tym razem też w kościele, ale całkiem możliwe. Na stronie 218 Tyler zaczyna rozważać oświadczenie się Poppy, bo przecież tak właśnie wygląda naturalny rozwój relacji. Ale już tam walić tą decyzję, to co mnie rozbawiło w tym fragmencie, to jest jego przemyślenie tutaj. A co jeśli za kilka miesięcy mógłbym uklęknąć przed Poppy i zrobić coś więcej niż tylko doprowadzić ją do orgazmu? Zamiast tego zaoferować jej swoją rękę.
Chyba poprosić o rękę, a nie zaoferować swoją. Ale może się czepiam. Dobra, kończmy już ten film, bo Jesus, albo już nie wciągajmy w to Jesus. W tej historii w ogóle występuje taka postać jak Millie i to jest taka osoba, która jest trochę taką prawą ręką tego księdza, w sensie ona jest starszą kobietą, która wie o nim wszystko. Wydaje mi się, że możliwe, że mieszka z nim na tej plebanii czy coś. Nie wiem, taka pomoc. W każdym razie ta kobieta od samego początku książki mówi mu, że nie, no ty jesteś taki młody, przystojny, marnujesz się jako ten ksiądz, weź ty sobie znajdź jakąś kobietę. Taki ma wydźwięk wszystko, co ona do niego mówi. A mimo wszystko na stronie 226 Millie mówi temu Tylerowi, że widziała go z jakąś laską, czy może nawet konkretnie z Poppy. Tak, nawet konkretnie mu mówi, wiem o tobie i Poppy. A jego reakcja, mimo że ona cały czas mówiła mu o tym, że się marnuje jako ksiądz, to on zaczyna panikować. Dosłownie jest, o cholera, o cholera, o cholera, Millie, ja ci to wyjaśnię, o. Wydaje mi się, że nikt z czytelników nie myślał ani przez chwilę, że ta kobieta zaraz zacznie mu grozić, że komuś powie albo, nie wiem, opieprzy go jakoś, co ty robisz, gościu. Nie, ona od początku pokazała się jako kobieta, która kibicuje mu, żeby tam jeszcze przemyślał tę decyzję. I to jest jeden z wielu przypadków, w których właśnie ta historia jest taka kompletnie niewiarygodna. Ja nie byłam w stanie kibicować bohaterom, bo kompletnie nie mogłam się wkręcić w tą historię. Nie czułam się tak, jakbym weszła do tego świata, bo nieraz tak jest w książkach, że w większości książek tak jest. Wydaje mi się, że w dobrych książkach tak jest, że ufacie temu światu, że nawet jak są jakieś nielogiczne rzeczy, to możecie ich nawet nie zauważyć, dlatego że jesteście tak wkręceni w historię. Tutaj tego nie ma. Ani przez chwilę nie byłam w stanie postawić się w tym uniwersum, tylko czytałam słowa na kartce i myślałam, no dobra, ciekawe co tam jeszcze będzie. Nie dość, że ta historia jest kompletnie niewiarygodna, no to jest też, tak szczerze mówiąc, trochę nudna. Ale to może o tym za chwilę. Dwa znaczniki do końca zostały. Zbliżamy się już do końca tego filmu. To jest śmieszne, kiedy to mówię, a potem się pokazuje, że jeszcze 5 minut. Ale tak, skipnęliśmy dużą część historii w tym momencie. Tyler przemyślał swoją decyzję i mówi, dobra, rezygnuję z kapłaństwa. Już tam powiedział to tym wiernym na ołtarzu, mówi, idę prosto do Poppy, powiedzieć jej co i jak, teraz możemy być razem. I on od razu do niej poszedł z myślą, że jej się oświadczy. Nie, że na przykład spróbujemy być razem, spróbujemy razem zamieszkać. Nie, po co, weź, od razu bierzemy ślub, walić to. Więc polazł do niej bez pierścionka, ale z kwiatami, no ale to nieważne. I ma przez parę stron przemyślenia o tym, jak to zrobić. Ta decyzja jest dla mnie kompletnie nielogiczna. Dlaczego? Dlaczego on się chce jej od razu oświadczać? Mimo że on to tłumaczy w bardzo, bardzo wielu jakichś takich monologach wewnętrznych, to nie przemawia do mnie to totalnie. I tutaj dzieje się kolejna strasznie niewiarygodna drama. On idzie do niej do domu, tam zastaje ją ze swoim byłym partnerem Sterlingiem, to znaczy z jej byłym Co? To zabrzmiało, jakby Sterling i ksiądz byli razem. Od nowa. Ksiądz idzie się oświadczyć Poppy, ale w domu Poppy odkrywa, że ona jest ze Sterlingiem, ze swoim byłym W sypialni i się całują. Więc on, wiecie, zdruzgotany wraca do domu, koniec, koniec, koniec. Stracił i kapłaństwo, i tą kobietę, i co teraz? I to jest tak bardzo niewiarygodny konflikt, że nie ma szans, że ktokolwiek czytając tą książkę uwierzył w to, że ona potajemnie się z tym Sterlingiem spotykała, bo cały czas było hintowane, jakim Sterling jest człowiekiem. Że on po prostu to, co chce, to on to zawsze ma, jemu się nie da odmówić, on jest wpływowy, więc wszystko zrobi tak, jak będzie chciał, wszyscy ludzie to się do niego dostosowują i tak dalej. Poppy sama opowiadała temu księdzu, jak ten Sterling ją traktował, że właśnie on miał żonę, a tu się z nią chciał spotykać jednocześnie, bo wiedział, że to nie on, ta Poppy to nie jest materiał na żonę, tylko bardziej tak na kochankę. I w jakiej rzeczywistości ten ksiądz czy czytelnicy mieli uwierzyć w to, że Poppy nagle się w nim zakochała? Ja na miejscu tego Tylera, gdybym zobaczyła ich całujących się, to bym sobie pomyślała, o Boże, on coś na nią ma i ją zmusza do tego. A on się załamał i wybiegł stamtąd i do widzenia. Ale okej, Tyler jest załamany, mijają miesiące, on jeździ po jakichś tam różnych krajach na jakieś akcje charytatywne. Nieważne, bo to jest tylko taki przerywnik, wiecie, żeby pokazać, że minął czas, a on żyje sobie bez Poppy i jakoś sobie radzi. I w pewnym momencie życia jeden z jego braci zabiera go do klubu ze striptizem. Bo ten Tyler ma w ogóle dwóch braci, o których ciągle mówi biznesowi bracia, tak jakby miał jakichkolwiek innych niż tych dwóch. No i jeden z nich tam sobie lubi chodzić do klubu ze striptizem. Okej. Co jest dla mnie dziwne i co sobie zaznaczyłam przy tym następnym fragmencie, to jest to, jak bardzo ten gościu się podekscytował, kiedy Tyler zgodził się iść z nim do tego wspomnianego klubu. Pada takie zdanie. Tak właśnie w grudniu wylądowałem w klubie ze striptizem z Seanem. Praktycznie eksplodował z podekscytowania, gdy poprosiłem go, aby mnie wprowadził. Który brat rodzony ekscytuje się, kiedy drugi brat chce iść z nim do klubu ze striptizem? Plus dla tej książki, bo ja byłam pewna, że to będzie tak, że oni się spotkają w tym klubie ze striptizem, a to by było tak leniwe rozwiązanie. No ale tak się nie stało, nie spotkali się tam, tylko Tyler zaczął jej szukać. No i tam się dowiedział, że ona tu ma studio tańca, tu tamto, tu sramto, nieważne. W każdym razie do ich następnego spotkania dochodzi w kościele. Ona siedzi i się modli i płacze i on siada za nią w ławce. I znowu dochodzi do bardzo niewiarygodnej albo w każdym razie niekomfortowej sceny, bo to jest tak. On przez te wszystkie miesiące myślał, że ona go nie chce, że to ona chciała zrezygnować z tego związku, prawda? I nawet kiedy już jej szukał i chciał już z nią porozmawiać o tym wszystkim, co się stało, powiedzieć, że on wie, że z tym Sterlingiem to wcale już nie było tak, jak myślał. Plot twist niesamowity, prawda, z tym Sterlingiem, bo to wyszło tak, że ta Poppy chciała go pocałować, żeby ten ksiądz miał łatwiejszy wybór, bo ona nie chciała, żeby on dla niej rezygnował z kapłaństwa. Shut the fuck up. No, nikt się nie spodziewał w każdym razie plot twistu, nie? No i kiedy ten Tyler już się tego dowiedział, no to zaczął jej szukać, znalazł ją w kościele, ale kiedy nawet już wiedział, jak było naprawdę, to on i tak miał takie przemyślenie wewnętrzne, dobra, ale to, że nie jest ze Sterlingiem, wcale nie znaczy, że będzie chciała być ze mną. I on się tym martwił. I uważam, że to jest całkiem logiczne przemyślenie. Minęło wiele miesięcy, nie wiem dokładnie ile, ale na pewno minęło dużo czasu, a ty nie jesteś jakimś płatkiem śniegu. Tak całkiem możliwe, że już ma jakiegoś nowego faceta. No ale te wszystkie jego przemyślenia idą się jebać w momencie, kiedy on siada za nią w ławce w kościele i zamiast powiedzieć do niej coś normalnego, jak normalny człowiek w takiej sytuacji, na przykład cześć Poppy, czy możemy chwilę porozmawiać? Dawno się nie widzieliśmy. To on do niej mówi owieczko. Tu miał całkiem trafne przemyślenia o tym, że nie wiadomo, czy ona nadal jest nim zainteresowana, a tu wyskakuje do niej z tekstem owieczko. Skąd się to wzięło? Ona przez wiele lat już nie jest twoją kobietą. Miesięcy. Ona nawet nigdy właściwie nie była twoją kobietą. Ona była twoją jakąś ukrywaną kochanką. Jakim prawem ty do niej od razu mówisz jakimś creepy zdrobnieniem? Skąd w ogóle taki pomysł? No i najlepsze jest oczywiście to, też bardzo wiarygodne, że oni po tych miesiącach nierozmawiania ze sobą, kiedy on nie był pewien, czy ona będzie chciała z nim być, w tej scenie pierwszej, po wielu miesiącach nierozmawiania ze sobą, postanawia się jej oświadczyć. On ma jakąś obsesję na punkcie tego oświadczania się. I ona przyjmuje to oświadczyny. I kiedy jego miłość życia zgodziła się zostać jego żoną, zgodziła się być z nim na zawsze, to jego pierwsza reakcja to nie było szczęście czy przytulenie jej, tylko zdjęcie gaci. Rozumiecie to? Od razu, pierwsze co, po miesiącach niewidzenia się, po tym jak właśnie wspólnie zdecydowaliście się na tak ogromny krok w swoim życiu, on zaczął rozpinać spodnie. Ja nie mogę z tego gościa. On nie jest zakochany, on jest seksaholikiem. Spojrzała w dół na różaniec, a potem z powrotem na mnie. Boże, czy to czasem nie jest różaniec jego zmarłej siostry w tym wszystkim jeszcze? Nie jestem pewna, wolę nie sprawdzać. Jej wyraźne, łzawe tak dotarło do moich uszu w tym samym momencie, w którym jej usta dotknęły moich. Jej usta zachłanne, radosne i zdesperowane, a ja nie dbałem o to, gdzie jesteśmy, ani kto może nas zobaczyć. Rozpiąłem dżinsy, ściągnąłem jej spodnie do kolan i przyciągnąłem jej mokre ciepło do swojego. No, także takiego mamy romantycznego Tylera Bella. We did it! Przemęczyliśmy tą recenzję. Nie no, strasznie. To jest jedna z najgorszych książek, jakie ja w ogóle w całym życiu przeczytałam. I to nie chodzi o tą kontrowersję, że to jest ksiądz, tylko o to, że ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest kompletnie nielogiczny. Postaci wykreowane są bardzo płasko, nie mają jakiejś głębi, mimo że tam jest jakaś próba zrobienia tego, ich jakieś smutne backstory, ale to nie jest kompletnie wiarygodne. Fabuła jest nieciekawa. To wygląda tak, jakby autorka miała jakieś konkretne sceny w głowie, które chce napisać i wszystko inne robiła tylko po to, żeby dotarło do tych scen. Scen oczywiście zbliżeń. Jeśli miałabym powiedzieć jedną pozytywną rzecz na temat tej książki, To jest normalizowanie nazewnictwa kobiecych części ciała. Dawniej w erotykach to było jakoś tak bardzo dziwnie napisane, takie, nie wiem, jakieś takie dziwne, wiecie, fikołki, a tutaj jest bardzo prosto i uważam, że to jest bardzo ważne, że teraz wychodzą książki, które właśnie nie owijają w bawełnę, tylko mówią wprost wszystko tak jak jest, bo myślę, że to przykłada cegiełkę do tego, że z czasem ludziom również nie będzie jakoś niezręcznie nazywać rzeczy po imieniu. To tyle z miłych rzeczy. Ja tej książki nie chcę mieć u siebie na półce, więc chętnie wyślę ją komuś z Was. To, że mi się nie podoba, to nie znaczy, że Wam też się nie spodoba. Każdy ma swoje opinie, każdy może mieć swoje zdanie. Tylko żeby było sprawiedliwie, to zróbmy sobie taki mały konkurs. Napiszcie tutaj w komentarzu pod tym filmem, co teraz czytacie i jakie póki co macie wrażenia na temat tej książki. Ja na podstawie kreatywności komentarza wybiorę jedną osobę i w następnym filmie na YouTubie powiem, komu ją wyślę. To tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście. Wbijajcie na Instagrama, szczególnie na kanał nadawczy, tam jest najlepiej. Przypominam, że moja debiutancka książka MITS jest właśnie w przedsprzedaży na stronie wydawnictwa White Raven. Link w bio.